Per sostenere il peso di una piastrella è necessario preparare degli impasti duri e difficilmente lavorabili.
Żeby utrzymać ciężar płytki, konieczne jest przygotowanie mieszanek bardzo gęstych i trudno urabialnych.
H40 No Limits ha la proprietà di combinare una grande scorrevolezza sotto la spatola, il massimo mantenimento della forma e l'assenza di calo.
H40 No Limits posiada właściwość łączące wysoką płynność pod pacą, maksymalne zachowanie kształtu oraz brak osiadania.
Questa caratteristica è fondamentale per la posa di materiali rettificati di grandi formati.
Właściwości te mają fundamentalne znaczenie przy układaniu płyt retyfikowanych i wielkoformatowych. H40 No Limits w wiadrze jest płynny i plastyczny, a po wylaniu idealnie zachowuje kształt.
H40 No Limits appare nel secchio fluido e scorrevole. Una volta versato mantiene perfettamente la forma. Andiamo a posizionare sopra un mucchio di adesivo una piastrella 30-30 e successivamente un peso da 3 kg.
Umieśćmy płytkę formatu 30 na 30 na grubej warstwie kleju, a następnie na niej 3-kilogramowy ciężar. Najpierw zaobserwujemy lekkie osunięcie płytki podczas jej dopasowania do formy kleju, jednak natychmiast uzyskuje stabilność.
Vedremo un leggero calo per l'assestamento, ma immediatamente andrà a raggiungere l'equilibrio. Andiamo quindi a rimuovere l'eccedenza di adesivo all'esterno della piastrella con una cartola.
Usuńmy zatem nadmiar kleju poza krawędzią płytki przy pomocy kielni.
Vediamo come l'adesivo mantiene perfettamente la forma.
Widzimy, że klej doskonale zachowuje kształt.
La garanzia della totale bagnabilità è una prestazione determinata dalla qualità dell'adesivo e non dalla quantità di colla utilizzata.
Gwarancja całkowitego pokrycia płytki jest zaletą zależną od jakości kleju, nie zaś od ilości użytego kleju. Aby Wam to zaprezentować, rozprowadzimy H40 No Limits trzema różnymi pacami 20, 10 i 3 mm.
Per dimostrarvelo andiamo a stendere H40 No Limits con tre spatole diverse, da 20, da 10 e da 3 mm. Steso l'impasto andiamo a posizionare sopra di queste tre vetri.
Po rozprowadzeniu kleju umieścimy na nim te trzy szklane płytki.
Vediamo come in tutti e tre i casi regge perfettamente il peso della piastrella di vetro.
Widzimy, że we wszystkich trzech przypadkach klej idealnie utrzymuje ciężar szklanej płytki.
Successivamente, andando a compiere una leggera pressione sopra la piastrella, vediamo come al retro si bagna completamente, garantendo la massima adesione.
Następnie lekko dociskając płytkę, widzimy, jak jej rewers zostaje całkowicie pokryty klejem, zapewniając maksymalną przyczepność.
Solo H40 No Limits garantisce facile lavorabilità e grande scorrevolezza, che si combinano con tixotropia, mantenimento della forma e bagnabilità totale.
Tylko H40 No Limits gwarantuje łatwą obrabialność i dużą płynność, a w połączeniu z tiksotropią zachowanie kształtu oraz całkowite pokrycie.